Witam, witam. Dzisiaj pokażemy Wam grę Call of Duty Modern Warfare 2 przeznaczoną na konsolę PlayStation 3. Więc tak, niestety odpakowaliśmy ją, nie jest już w folii. Dzisiaj jest jeden dzień po premierze, czyli 11 listopada. Widzimy tutaj kogoś, jakiegoś żołnierza, w tyle kopułę, która według mnie to jest Bazylika Świętego Piotra, ale nie wiem dokładnie, co to jest. Ale dobra, więc tak, tutaj widzimy tak, możemy grać od 1 do 4 graczy, gra wykorzystuje wibracje kontrolera DualShock 3, no rozdzielczości wszystkie podane oraz możemy grać na multiplayerze, gra jest oczywiście od 18 lat. Więc tak, co w środku? No a tutaj jeszcze mamy pokazane jakieś więcej zdjęć, oczywiście jakieś cytaty zachęcające do kupna gier, do kupna gry. No więc tak, w pudełku. W pudełku mamy samą grę oraz instrukcję, która jest identyczny, obrazek instrukcji jest identyczny jak tutaj, <laughs> więc możemy pokazać od razu. No i instrukcja jest krótka, każdy zna sterowanie oczywiście. Jest to standardowe jak w każdej grze. Płyta. Naprawdę fajna. I my już gramy. Więc tak, dodawajcie nas do znajomych na PlayStation Network, a my żegnamy się z wami. Do